Witaj na kanale Rodzina Januszy. Jest to zwariowana, pozytywnie zakręcona rodzina, gdzie Kondoliza, Janusz i ja, Pimpek, bawimy się, gotujemy, rozrabiamy, testujemy i dobrze się bawimy razem z wami, więc usiądź wygodnie i zapraszamy Ciebie na ten dzisiejszy odcinek. A jakbyś coś zostawił po sobie jakiś komentarz, łapkę czy dzwoneczek, będzie nam miło. A tylko muszę zaznaczyć, że dzisiejszy odcinek jest sponsorowany przez tego o tutaj naszego widza. Jeżeli też chcesz wesprzeć odcinek, to szczegóły są w opisie filmiku. Zapraszamy do oglądania dzisiejszego odcinka.
No kochani, w dzisiejszym odcinku Janusz i Pimpek wykonają challenge.
Dokładnie, kurde blaszka. Ty wiesz, jaki challenge?
Wiem.
Ja wiem, jaki challenge, ale widzowie nie wiedzą, jaki challenge.
No to będą wiedzieli.
Dokładnie, więc dowiecie się za chwilkę.
No. Okej.
A my lecimy tam na nasz challenge.
No.
To co, jedziemy wykonać nasz challenge. Tutaj Kondoliza Januszowa prowadzi swoje Ferrari, a tam z tyłu siedzi drugi uczestnik naszego challenge'u. Jedziemy, kurde blaszka, jedziemy! To co, kochani widzowie, widzicie już, gdzie jedziemy. Szczegóły dowiecie się challenge'u w środku.
No to co, lecimy z naszym zamówieniem.
Burgereczki bierzemy. Opla, cyk. I lecimy. Na początku, kochani widzowie, na początku weźmiemy 20 sobie. Jak zabraknie, to sobie domówimy. Proszę, bierzemy 20. 20 sztuk, dodaj do zamówienia. I jeszcze do tego weźmiemy po małej Coca-Coli Zero. Jesteśmy na diecie, więc się, wiecie, odchudzamy, więc bierzemy zerówkę. Bierzemy napoje. Żeby, wiecie, było czym popić. Cyk. Dwie malutkie. Dwie sztuki. No i co? Zaczniemy, kończymy nasze zamówienie. Nie, dziękujemy. Złóż zamówienie. Zapłać tutaj. Bierzemy. No niestety, będą musieli nam przynieść. 133 wprowadzamy sobie. Kontynuuj. Płacę. I widzimy się.
No dobra. To co?
Zaczynamy.
Podejmujemy się z Januszem challenge'u.
No.
Niech wygra najlepszy.
No.
Posłuchajcie, nie mamy, drodzy widzowie, czasu ograniczonego. Mamy tutaj 20 cheeseburgerów. Każdy ma popitkę jakby co. Tak na wszelki wypadek, żeby się nie zadławić, wiecie. No i co? Lecimy. Jak zabraknie, to lecimy. Ty swój papierek odstawiasz na bok, jak zjesz, ja swój.
Tak.
Nie ma czasu, ale nie ma co się pierdzielić. Lecimy.
Potem, no.
Niech wygra najlepszy. Kurczę, to nie jest takie łatwe. Wiecie? O kurde, Janusz, ty drugiego wciągasz?
Oho.
Kurwa, muszę się postarać. Kamerę zasłaniasz, kamerzysta, drugą. Pamiętajcie, subskrybujcie nasz kanał. Janusz, ty się zapchałeś, czy ty nic nie gadasz?
Muszę się strawić. Ej, apetyczne.
To się nazywa wielki apetyt, wiecie?
Wielki apetyt.
Pamiętajcie, napiszcie teraz tutaj wy w komentarzu, ile byście wydali radę zjeść. Janusz, którego pierzesz? Raz, dwa.
Nie wiem. Trzeciego.
No idziemy równo, po trzy.
Może jeden dla kamerzysty? Hmm?
Kamerzysta, dziękuję. Sami po 10, a mi jednego, nie?
Dobrze, dla kamerzysty zamówimy sałatkę, bo jest na diecie. Dobra, kurde blaszka. Lecę z czwartym. O, już chyba dołem wychodzi.
Nie przy stole. Na świeżym powietrzu mówisz, tak?
Na dworzu każdy może. <laughs> Januszowi się przyjęło już.
Jednemu dołem, drugiemu górą.
Nie dochodzi, góra wychodzi.
To jak woli. Dwa. Raz. Dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O kurde.
Piąty, o.
Janusz mnie wyprzedził.
Kto ma większy brzuch? Januszowi małpa pomaga.
<laughs> Tego, o, tak.
On raz w jedną dziurę wkłada, a drugi raz w drugą.
Ale tak.
To tam, kurwa, po kieszeniach nie ukrywaj.
Ciekawe, który pierwszy się zesra po tym.
Kurwa. <laughs> Kamerzysta, nie komentuj tam.
Do domu będzie musiała szybko jechać.
Kurwa, mi się kola kończy. Ale ja już mam dosyć trochę.
A szybko zrobili, nie?
Aha.
Może wiedzieli, że ekipa rodziny Januszy przyjedzie.
Cienko wam zostało. 2, 4, 6, 8, 9. Oj, stary, dobrze może.
O kurde. Szczerze, ja pomału wymiękam.
A jaka nagroda?
Dwa zestawy powiększone tego Big Maca.
<laughs>
Pamiętajcie, piszcie w komentarzach, ile wy byście dali radę zjeść. Janusz na razie wygrywa.
Ja ci powiem do czego. Bo Janusz nie ma zębów i łyka.
To tam założyć zęby.
No kurwa, ale ja już chyba... Ja chyba wymiękam. Kurwa.
12 wciągnęliście.
No cóż. Nie. Kamerzysta na mnie. Chociaż mam swoją masę, ale ja odpuszczam. Po jednym, drugim, trzecim, czwartym, piątym. A zobaczcie na Janusza.
To Janusz 7.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Siódmego ciągnie.
Kurwa, mi się przyjął. 6, 7.
6, 7. O! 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 O!
Wiecie co? Wiecie co? Odpowietrzyłem się, biorę jeszcze jednego. Szóstego.
Chcesz Janusza dogonić?
Nie, już chyba z nim nie wygram.
Nie, chyba z nim nie wygrasz.
Nie, dobra, ja odpuszczam.
To będzie ósmy.
Oh. Może po prostu dzisiaj miałem za dobry obiad, dlatego. <laughs>
Ale ta małpa dużo potrafi.
No zobaczcie, jak Janusz to.
Ja podwójnie muszę zjeść, nie?
No tak.
No zobaczcie, jak Janusz ciśnie. Zobaczcie, zobaczcie. Janusz, jak żyjesz?
Zjesz do końca?
Dobrze.
Ale te wszystkie.
<laughs> Ciśnij, ciśnij, Janusz. <laughs>
No ja już też podziękował.
No i co? Widzimy się na podsumowaniu i co? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem zostało. Więc tak. Janusz pierdzielił raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Osiem. Jedno spadło.
A to tam oszukane ze śmietnika wyciągnął papierek.
Nie, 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 nie.
8, 8 zjadł, no.
2, 3, 4, 5. Więc tak. Janusz 8, ja 5. A to chyba rozdamy biednym, tak jak wiecie.
Jedno dla mnie.
To tak jak samochód ten od bezdomnego się dostało, to my damy bezdomnemu. Więc co, pamiętajcie. Wbijajcie na kanał Rodzina Januszy, subskrybujcie, będzie więcej takich zajebistych challenge'y.
Ciutki.
A my co? Idziemy chyba wyżygać teraz. <laughs> Dobra.
Albo na kibelek.
Trzymajcie się, kurde blaszka. Na razie.
Siema.